Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, w którym to mówimy o psychologii w zawodzie kierowcy autobusu. Dzisiaj powiemy o sobie znowu o tematyce kursów na prawo jazdy, a mianowicie czy kurs prawa jazdy przygotowuje z charakterystyki tego zawodu i czy mentalnie przygotowuje do zawodu kierowcy autobusu. Jak w ogóle wygląda kurs na prawo jazdy, jeśli chodzi o kategorię D? Składa się z teorii i praktyki. Na teorii omawiamy przepisy ruchu drogowego, zazwyczaj jest to w formie internetowej, chyba że komuś się chce chodzić na wykłady, to chodzi na wykłady, uczy się przepisów, które oczywiście zna w małym palcu, bo jeździ osobówką, a są przypadki, gdzie większość kierowców, którzy robią na D, mają też C, więc te przepisy mają w małym paluszku. No jest to tylko przypominane, a potem jest praktyka. W praktyce uczymy się kierowania pojazdem, no bardziej pod egzamin niż w praktyce i na tym to by się skończyło. Jeszcze musimy zrobić kurs kwalifikacji wstępnej lub wstępnej uzupełniającej lub uzupełniającej, gdzie dowiadujemy się o czasie pracy kierowcy, o różnych aspektach typu jedzenie, kierowalność pojazdem, funkcję ABS-u i tak dalej, i tak dalej. Ale nigdzie nie ma, jeśli chodzi o mental, jak mentalnie się przygotować do zawodu kierowcy, jeśli chodzi o komunikację miejską, jeśli chodzi o prowadzenie autokarów. Nic nie mówi się o charakterystyce tego zawodu, jeśli chodzi o prowadzenie autokarów, czyli jak się zapisuje ludzi, jak obsłużyć ludzi w komunikacji miejskiej, jak obsługuje się pasażera, psychologicznie nie przygotowuje się, jak radzić sobie ze stresem, jak mentalnie jest to ciężki i stresujący zawód. O tym w ogóle nic nie ma. A zatem, skoro kurs prawa jazdy na kategorii D przygotowuje tylko do nabywania umiejętności, bo to jest jego cel, mamy się nauczyć kierować pojazdem, mamy się nauczyć kierować pojazdem na drodze publicznej, gdzie obowiązują odpowiednie przepisy. Proste. To jest kurs prawa jazdy i według mnie on wyczerpuje swoje miano. W kursie kwalifikacji, no tutaj powinno być tego troszkę więcej i tego tu jest za mało, ale on uczy głównie rozszerzenia jakby poziomu kierowcy o warunki techniczne, czyli o budowę pojazdu, o właśnie czas pracy, żeby troszkę tego kierowcę przygotować do zawodu, ale to nie jest to. Tutaj powinno być jeszcze wklejone o stresie, o specyfice danego zawodu, jeśli chodzi o komunikację miejską, jeśli chodzi o autokary, To zależy, gdzie kto chce pracować, to powinny być do tego chociaż dorzucone materiały, które kierowca być może mógłby sobie to poczytać, przewertować, chociaż o tym mieć jakieś pojęcie. Niestety tego brakuje i chyba brakować będzie, bo żyjemy w czasach, w których bardziej boimy się o pracownika niż staramy się o jego szkolenie. I właśnie, jak to powinno wyglądać? Kto w ogóle tego powinien uczyć? Tego powinien uczyć pracodawca. Skoro nie uczy się tego na kursie prawa jazdy, nie uczy się tego na kwalifikacji, to powinien uczyć to pracodawca, który was zatrudnia. Mówię tu też o przyszłych kierowców. I powinno być tak, że pierwsze co, to idziecie na szkolenie, w którym omawia się te punkty. Technika jazdy, jak jeździć autobusem w komunikacji miejskiej, zasady, przepisy porządkowe, charakterystyka tego zawodu, poznanie linii, stres, psychologiczne radzenie sobie ze stresem i z różnymi sytuacjami, psychologiczne radzenie sobie z pasażerami, wizerunek firmy, jak dbać o wizerunek firmy. I na początku powinno być takie fajne szkolenie, które właśnie dodaje tego animuszu i przygotowuje kierowcę do danego zawodu. Czy tak jest? Być może są zajezdnie, w których tak jest. Jeśli jesteś jednym z tych kierowców, którzy w tych zajezdniach pracują, to daj proszę znać, bo jestem bardzo ciekawy, jak to właśnie tam wygląda. U mnie osobiście nie spotkałem się z takimi szkoleniami, a szkoda, bo bardzo są potrzebne, szczególnie o psychologii i właśnie w tym kanale mówimy o psychologii, więc jakby ten temat sobie tutaj rozwijamy. Generalnie powinien to uczyć pracodawca, ale ty jako kierowca szukaj też szkoleń, webinarów, które właśnie o tym mówią. Mówię tutaj właśnie do przyszłego kierowcy, który chce pracować w tym zawodzie, a zastanawia się, czy to jest ciężki temat. A skoro jest ciężki, no dobra, to już jest fakt. Tylko trzeba się jakoś do tego przygotować, jeśli chcesz naprawdę w tym zawodzie pracować. Dlatego takie webinary, które też tutaj na tym kanale być może będą, są jak najbardziej przydatne. Warto pytać instruktorów, jeśli chodzi o doświadczenie, z którymi uczycie się na prawo jazdy. Warto pytać, podpytywać, którzy pracowali już w tym zawodzie i mogą Wam z doświadczenia powiedzieć, jak to może wyglądać. Być może po godzinach powiedzą Wam, jak w specyfikacji to wygląda. A jeśli jesteście ciekawi, jak ten zawód wygląda z strony mentalnej, to też dużo filmików dodałem na tym kanale, jeśli chodzi o zasady i przepisy, także można sobie podejrzeć. Bardzo serdecznie tutaj zapraszam. Czy kurs przygotowuje mentalnie? No oczywiście, że nie. No, przygotowuje, jak zdać egzamin lub jak pobieżnie przygotować się do kierowania autobusem. Nic nie mówi o mentalu. No szkoda, no, tak niestety jest. Czy pracodawcy przygotowują szkolenia na takie tematy psychologiczne, jak radzić sobie ze stresem, jak radzić sobie z uciążliwym pasażerem, jak radzić sobie z pasażerem, jak rozmawiać z pasażerem? Oczywiście, że nie, bo dla pracodawcy jest to uciążliwe, a z drugiej strony, dlaczego pracodawca ma to robić, skoro to kierowca kieruje autobusem i to jest jego sprawa, jak on się tam komunikuje. Kierowca ma dbać o wizerunek i tyle, a jak ma to zrobić, to już jest jego sprawa. A szkoda, bo takie szkolenia by się przydały. Druga też sprawa, o sprawach psychologicznych się nie mówi, bo to podobno odstrasza, a w mojej ocenie tutaj nie ma nic do odstraszania, po prostu trzeba o tym mówić, bo to jest jasny fakt, że takie zjawisko jak stres występuje. Nie ma co się oszukiwać, że go nie ma, jak jest, bo są różne sytuacje, na które reagujemy w jakiś sposób, możemy o nich zapominać, ale frustracja, złość, agresja to są emocje, które na co dzień mogą pojawiać się w naszym zawodzie i nieczęsto widać, że kierowca jest zgorzkniały. A dlaczego? No bo w ogóle tego nie zauważa, to po pierwsze, a po drugie już pewnie tyle przeżył, że ma na to wywalone. I to wpływa na wizerunek firmy. Dlatego firma powinna robić szkolenia, jak dbać o wizerunek firmy, jak dbać o klienta, w jaki sposób przestrzegać. No stres tutaj jest bardzo mocno powiązany właśnie z dbaniem o wizerunek, bo zestresowany kierowca, no moim zdaniem nie potrafi dbać o wizerunek, bo skupia się bardziej na sobie niż na kliencie. Proste. Przygotowanie mentalne do zawodu daje poczucie spokoju i to jest fajny punkt, który sobie tutaj podkreśliłem, żeby to powiedzieć, bo bez przygotowania to mamy dużą niepewność, nie wiemy, co się stanie, nie wiemy, jak wygląda ta praca, co wygląda, jak, co powiedzieć, jak się przygotować, co robić, gdzie robić, po co robić. Nic na ten temat nie wiemy, co jeszcze bardziej potęguje niepewność, a to może powodować stres i wtedy czujemy się nieprzygotowani i pierwsze dni wyglądają bardzo fatalnie, a fajnie by było się do tego jakoś przygotować. I właśnie przygotowanie mentalne wcześniej poprzez szkolenia może powodować, że taki kierowca będzie chętniej proponował innym tą pracę, bo skoro było szkolenie, było fajnie, przygotowałem się do pracy, fajnie zacząłem, jest fajna atmosfera, to polecam to innym. I być może jeśli oglądają to pracodawcy, to być może z tego filmiku wyciągną jakieś swoje wnioski. Fajnie by było, bo naprawdę to jest wartościowy materiał. I to by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć!